Kolejny dzień nastał w domku świnki Peppy. Świnka Peppa nie była już sama, była z George'em i postanowiła z George'em się pobawić. A w co? Zobaczcie sami.
Hmm, jestem sama? George? George! Nigdzie cię nie widzę. Gdzie jesteś? Hmm.
Świnka Peppa nie wiedziała, że George sobie smacznie spał w łóżku.
George, gdzie jesteś? Nie mogę go znaleźć. Pójdę sprawdzę, czy jest na górze. George! O nie, on śpi. Muszę go obudzić. Przecież już poranek. Chyba zaspał. Pewnie budzik mu nie zadzwonił. George!
Tak?
George, wstawaj prędko, chodź do mnie.
Nie chcę, chcę poleżeć. Nie.
George, no proszę, chodź się ze mną pobaw.
A w co?
Wymyśliłam super zabawę. Zejdź na dół, umyj ząbki czym prędzej, ubierz się, a ja zaparzę ci dobrej herbatki.
No dobrze, już idę. George zszedł do łazienki umyć ząbki, a świnka Peppa przygotowywała zabawę.
Najpierw przygotuję dla George'a herbatkę i kanapki na śniadanie.
Jak, jak powiedziała, tak zrobiła.
Muszę zabrać tackę.
Świnka Peppa przygotowywała pyszny posiłek.
George!
Tak.
George!
Tak?
Umyłeś zęby?
No staram się, ale mi nie wychodzi.
To pomóż ci?
Nie.
Chodź prędko, kanapki i herbatka na ciebie czekają.
No już idę. Czekaj na mnie, już idę do ciebie. O, jestem. O co chodzi?
George, mój kochany braciszku, wypij herbatkę.
Tak? No to mi ją podaj.
<laughs> Dziękuję.
Pycha.
George, słuchaj, tak sobie pomyślałam, może wspólnie polepimy babki z piasku.
Ojej, super, nigdy nie lepiłem babek z piasku.
Wiedziałam, że się ucieszysz. W takim razie, w takim razie, no jak to się robi?
A jak się to robi?
No przecież mamusia świnka kupiła nam foremki.
Będziemy robić ciasto?
Nie, głuptasku, nie będziemy robić ciasta, będziemy lepić babki z piasku. Popatrz, mama świnka i tatuś świnka kupili nam piękne foremki i piasek i z tego piasku będziemy sobie dzisiaj lepić babki. Co ty na to, George?
Jej, super, naucz mnie, świnko Peppo.
W związku z tym, w związku z tym, George, ty jako pierwszy ulepisz babkę.
Tak? Ojej, to trudne zadanie. Jak ja mam to zrobić?
George w pocie czoła starał się zrobić ze wszystkich sił swoją pierwszą babkę z piasku kinestetycznego. George długo pracował nad swoją babką, ale w końcu mu się udała. Świnko Peppo, zobacz, co zrobiłem!
Mm,
Jak ci się podoba ta babka? To zamek!
wspaniały, wspaniały zamek, George.
Tak, cieszę się, bardzo starałem się.
Piękna babka, George. Słuchaj, ty jesteś młodszy, więc zrobiłeś mniejszą babkę.
Świnko, a czemu to się babka nazywa? Przecież to nie jest nasza babcia.
No tak, głuptasku, tyle jeszcze musisz się dowiedzieć. No, to jest taka nazwa, wiesz. I nazywa się to babka, no babka z piasku.
Aha, no nie wiedziałem.
Nie jest to nasz...
Ale ładna, nie?
Piękna, George, naprawdę, braciszku. Wspaniale ci to wyszło.
No to jestem zachwycony, jupi!
Teraz ja spróbuję zrobić kolejną babkę.
No dobrze, to czekam, ale będzie chyba większa.
Tak będzie większa, ponieważ ja też jestem większa, braciszku.
Świnka Peppa, jak powiedziała, tak zrobiła i starała się zrobić większą, wspaniałą babkę z piasku.
George, uwaga, teraz moja babka.
Nie mogę się doczekać. Ojej, jaka ona jest wielka i różowa.
Niesamowite, prawda? Jest prawie tak różowiutka jak my.
No prawie, ale ty jesteś bardziej różowa.
No słuchaj, George, mam pomysł. A może trzecią babkę zrobimy wspólnie? Co ty o tym myślisz?
Dobrze, a co to będzie? Au!
Uważaj, widzę, że się bardzo ekscytuje.
Poślizgnąłem się. Tak, tak, nie mogę się doczekać, kiedy zrobimy kolejną babkę.
To zaraz idę po następną foremkę. Poczekaj, dobrze?
Dobrze. Świnka Peppa poszła po następną foremkę, która była bardziej kanciasta.
Och, och, och. Normalnie była taka ciężka. Jak ci się podoba?
Ale ona jest duża, duża, większa ode mnie.
No tak, dlatego, dlatego, kiedy mamy przed sobą jakąś rzecz, która wymaga większego wysiłku, najlepiej połączyć swoje siły.
Dobrze mówisz, to zróbmy tą babkę.
Świnka Peppa i George zaczęli lepić babkę z piasku.
Siostrzyczko, już chyba prawie gotowe.
Tak, George, uwaga!
Ojej, co będzie z tego? O, jaka duża babka, wygląda jak wieża zamkowa.
Tak, powiem ci, że jest chyba troszkę większa nawet od ciebie.
A ja chyba mogę na nią wejść, tak mi się wydaje. O, jestem królem na wieży.
<laughs> Super, uważaj na siebie.
A, ha, ha, umiem fikołki robić.
Czy zrobić ci jakiś opatrunek? Wszystko w porządku?
Nic mi się nie stało.
To spróbuj wejść jeszcze raz na tą babkę.
No dobrze, próbuję. O, jestem królem świnką George'em.
Ale super!
No ja też się cieszę.
To ja też spróbuję wejść. Ja będę księżniczką Peppą.
No. Oj, chyba jesteś za ciężka. A nie, jesteś.
Jesteśmy na zamku, brawo!
Super, cieszę się. To jest fajna zabawa.
Dobrze. Myślę, że powinniśmy już posprzątać nasze zabawki, bo mamusia świnka za niedługo wróci. Jak zobaczy ten bałagan, to się może troszeczkę zezłości.
Masz rację, to tak zróbmy. Idziemy sprzątać.
To pa!
Pa!